Siemaneczko, widzowie, dajcie łapę i suba po więcej na moim kanale. A dzisiaj będziemy na... Zapomniałem nazwy tej serii, ale na tej serii, tej tam gdzie drewno sprzedawaliśmy. Mamy wrzesień, kurki są. Wychodzić od sąsiada! Bo sąsiad się wkurzy i no. Jaguarek jakiś. Co my mamy do roboty? Widzowie, jak nie nagrywałem filmów, to z sąsiadem zasadziliśmy tu pasek trawy. Tutaj trochę skróciliśmy pole. Tutaj też skróciliśmy trochę. O. No i wszystko wygląda dobrze. A dzisiaj nie wiem, widzowie, co będziemy robić. Nie wiem. A, bo wtedy skończyliśmy tutaj. Okej. Bo do mnie, widzowie, Daniel zadzwonił i tak ten. No, Daniel, brat mister Daniel zadzwonił. I trzeba było odebrać. Mi wywaliło nagranie. Poczekajcie, widzowie, ja tak ściszę. Dobra, widzowie, jestem już. Po krótkim cięciu. Działa? Wiemy, widzowie. Tak. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten film. Dawajcie łapy i suba na moim kanale. Damy sobie tam Skalana. Będziemy grali na piątce. Bo ja lubię, jak ten gra ale dzisiaj może będziemy siać, widzowie. Co możemy siać? Możemy siać pszenicę i jęczmień. To zasiejemy pole pszenicy i pole jęczmienia. No, tak. A my sobie widzimy się na gospodarce. Rozpoczęło się to? Czy nie? Rozpoczęło się. Widzowie, tego nie będę wycinał. Tutaj sobie tak zakręcimy, bo już jestem. Może będziemy chyba ruskiego widzowie sprzedawać. Gdzie tą dwukołką zaparkować? Bo ja tu tak wjadę. O, przewaliłem. Mamy dwójeczkę. Kosiarkę, widzowie, też sprzedamy. Bo niepotrzebna mi Widzowie, jak będziemy sprzedawać rzeczy... O, poczekajcie. O, jaka przyczepa jest. Autolot. A widzowie, jak będziemy sprzedawać rzeczy, bo ja nie gram do multiplayer, więc sprzedajemy rzeczy. O, coś to za nie mój ciągnik. Sprzedajemy rzeczy, to też nie moja glebogryzarka. Sprzedajemy rzeczy tak, czyli chodzimy, powiedzmy, w... Gdzie są te kosiarki? Jak coś, te kosiarki nie są moje, o te dwie, tylko ta jest moja. I robimy coś takiego i niby, że ktoś tam przyjechał sobie, omijamy tam czasu, widzowie, niby, że ktoś tam przyjechał, bo ja nie mam z kim nagrywać tego. Też sobie zaciągniemy tam trochę tą przyczepę. O. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, jak było w szkole. Mam nadzieję, że dobrze. Nie wiem, widzowie, gdzie tego mikrofonu dać. O, tutaj mam. Widzicie, słyszeć o to? Tego. Ale mam nadzieję, że to nie będzie wam przeszkadzać. Kurde, źle zajechałem. Nie lubię tego odpalania tych ciągników. Bo długo. Ojojojoj. Mikrofon przypadkiem odsunąłem. Gramy na kierownicy. Gram. Jak tam kurki mają żarcie? A, jęczmienia widzę. Nie, zasadzimy jęczmień? Chyba to. A ile gramy? Na ile dni mamy? Na 2. Dobra, zasadzimy. Zasiejemy. Dosypiemy kurkom żarcia. Troszkę. Mają tu jeden woreczek. Ile kury mają jedzenia? Poczekajcie. Aha, okej. Mają mało ziarna. Kurde. Jak to z tą ziemią? Nawiezienie 50. Będzie trzeba nawieźć tutaj. A i tego ruskiego chyba będziemy sprzedać. A za ile on pójdzie? Bo widzowie, powiem wam, to jest słaby ciągnik. Już net to ma 45 koni, a to ma 30. W ogóle to jest T2, nie, 25. Ma w ogóle panel IC, a ten ma panel IC czy Interactive? Ten ma Interactive. To znaczy panel IC. Ale ruskacza sprzedam. Za 6 koła. A za ile by poszedł C428 to było? Za 3?
Ej, a jakbym przemalował, to by dodało mu? Nie, dobra, nie będę ten. Sprzedajemy. I sobie zobaczymy jeden ciągnik, mam upatrzony. O, czekajcie, co to jest? A to jest helikopter. Patrzymy sobie jeden ciągnik, bo mam taki... Upatrzymy. Zobaczymy sobie jeden ciągnik, bo mam taki wybrany, widzę, na tą serię. Tylko on będzie drogi trochę na pewno. Ten 18 tysięcy za 60. No widzowie, chyba będziemy jeszcze coś... Nie, no kurde, ile to będę? 3 koła tylko. Musimy wziąć dług. Tylko... Sekunda. A nie, dobra. Okej. Musimy sobie wziąć pożyczkę. Pożycz, pożycz, 10 tysięcy, bo ja chcę tam coś trochę poulepszyć. Wiecie, jaki ja jestem. No w sumie to nie, wy nie wiecie, ale Daniel może wiedzieć, że ja lubię upiększać takie, to znaczy Mr. Daniel, czyli free gmy. Ej, a może takiego? Nara. Nie. Ej, stać mnie na taki ciągnik. Ale nie będziemy kupować takiego, tylko kupimy sobie o 60. Mogłem też 3 PK kupić, ładny jest, ale ja chcę, uparłem się na to, bo to ma fajny dźwięk. I to jest w ogóle z... Wpadaj, widzowie, to nie jest reklama, tylko wpadajcie też na kanały Herosa i Mega Koliza, tam są fajne modziki u Herosa są na Szalonym Farmerze. Są fajne mody i to jest 10, top 10 modów tygodnia i jest mega fajne. Możecie sobie po obejrzeniu tego filmu wskoczyć tam. Te koła. Tylko ja, widzowie, kupuję ciągniki używane, niby tak robimy. Wybór kratownic. Dobra, taką 325. Tego nie. Okej, obciążniki.
Ten weźmiemy sobie, konsola ładowacza. Bez. Wybór tłumników sobie weźmiemy taki. Nie ten, ten. Wybór emblematów. To. Wybór siedzenia sobie weźmiemy taki mięciutki. Wybór przedniej osi. Sobie ten. Tak. Wybór chlapaczy. Ja lubię, widzowie, chlapacze, nie wiem dlaczego, ale one uładniają ciągnik, mega uładniają. Wybór kierownicy, trójramieniowa, weźmiemy sobie. Wyposażenie kierownicy. Gałka. Zaślepka gałka. A tu nie ma tej gałki. O, teraz jest gałka. Wybór dodatkowego wyposażenia. Damy sobie tak. Kolorek zmieniamy chyba na czerwony. Ale dobra, zostawię żółty. Nie wiem dlaczego, widzowie, lubię ten kolor korpusu. Ej, a ja będą... O, to by to znikło. A ja zostawię. Damy sobie tablicę, widzowie. Jak to jest, nie pamiętam jaka seria, ale damy sobie Fiko TV 1, 2, 3. Bo nie wiem, co tam dać. No kup. Widzowie, kupiliśmy nowy ciągnik. Tylko mówiłem wam, robię o tak. O tak. Zabrudzenie 100%. Zużycie, bo nie daję wszystkiego, bo potem będzie ciężko jechał. No, sobie siłę tylko wyłączymy. Tryb działa. No ładne, ładne. Bieremy, widzowie, chyba. A jak pali? Ja wam troszkę podgłoszę teraz. Muszę to. Macie, ja nie będę się odzywał i zobaczcie, jak to brzmi.
Po prostu, widzowie, ładnie to brzmi. Widzowie, jedziemy. Nowym ciągnikiem. No to fajnie. Po przetrząsarce. Ja nie umiem, widzowie, jeździć takimi ciągnikami. Nauczyłem się jeździć starszymi. Dobra, jeszcze kupimy sobie wapno. To znaczy nie wapno, tylko polifoską. Tylko gdzie jest ta polifoska? Tutaj polifoska? No jest polifoska. No dobra. Kupimy na razie 4. Zobaczymy, jaka dobra jest. Sobie światło już zapalimy. Oho, widzowie, zgasło. No i gadaj, że kupiłem zły ciągnik. Zepsuty. O dobra, pali. Działa? Działa. Za długo ją katowałem troszkę. Dobra, gasimy. Aha, opuścić. I pyk ładujemy. O. O. Wszystko, widzowie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wam pasuje, jak tak powiedzmy robię. Lecimy. O, ale ciężkie to, cholera. Starczy 200 litrów? Może starczy. Jedziemy. Ja troszkę nie umiem jeździć tym ciągnikiem. Więc ja trochę szarpię. Ja trochę nie umiem jeździć, ale to tam się nauczymy. I będzie dobrze. Widzowie, przepraszam, mam taką chrypę, że nie wiem po prostu. Za długo jeździłem rowerem.
Po prostu tak. Dobra. Dajemy sobie, no tak, widzowie, na środku. Ej, chyba starczy. Myślałem, że nie starczy. Nawet się nie męczy. Damy sobie biegi te rolnicze. Jak to się nazywa? Szeroko rozwala. Szkoda, że nie można tego zmniejszyć, tej szerokości. Czy da się? Nie, nie da się. Szkoda, bo to no marne leci. Nawet. No. Może ja trochę kieruję jak na tym. Jak to się nazywa? Zapomniałem. Zapomniałem, widziałem, jak to się nazywa. Na klawiaturze. Specjalnie tak widzowie kieruję, ale normalnie patrzcie. Chyba tak się nie da na klawiaturze kierować. Chyba tak się nie da, więc ja was nie oszukuję. No tak wygląda na klawiaturze kierowanie, bo ja mam przed sobą klawiaturę na wszelki wypadek. Tak wygląda na klawiaturze, a tak wygląda na kierownicy. Więc jest chyba dużo zmian. Jak tu wygląda to nawiezienie? Stówka jest? No jest stówka, w niektórych miejscach może będzie 93. No mamy 90, w niektórych 70 nawet. A jeszcze będzie płynnym trzeba. Na dwóch. Nie, na tamtym, ale na dwóch, bo tu też czasami się tak robi. Dobra, jadymy. Jeszcze będzie chyba taki krótki filmik po odpakowaniu nowych głośników do komputera. Mam teraz takie stare od starego GPP.
Znaczy, antyki mam jakieś 30-letnie, no właśnie. Nie obrażajcie mnie, to są dobre głośniki. Ale muszę zmienić, bo. Widzowie, to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję wam za oglądanie. I widzimy się jeszcze dzisiaj na jednym filmie z unboxingu pewnie. Ale do zobaczenia. Adios.